Rozwiązanie tego zadania podzieliłem na dwa odcinki. Przykład B będzie bonusem dla osób wspierających kanał. Natomiast teraz jednym szybkim wzorem rozwiążemy przykład A. Otóż chcemy wyznaczyć pierwiastki wielomianu w od x. Popatrz, jak ten wielomian jest zapisany. Nie znamy dwóch współczynników liczbowych tego wielomianu. Ale jeśli popatrzymy na pewne wzory, które nazywamy wzorami Vieta dla wielomianu trzeciego stopnia i te wzory znajdziesz w podręczniku, to szybko uda nam się rozwiązać zadanie. Zobacz, trzeci wzór nas interesuje. X jeden razy x dwa razy x trzy to się równa minus r. Zwróć uwagę, że w zadaniu podane jest x dwa, x trzy oraz r odczytamy z, mm, ze wzoru wielomianu. Podpiszę sobie wzór z tym, co mamy w podręczniku, zgodnie z tym, co mamy w podręczniku. W od x to się równa x do potęgi trzeciej dodać px kwadrat dodać qx i dodać r. I teraz wzór, z którego korzystam, wygląda tak. X jeden razy x dwa razy x trzy to się równa minus r. X jeden zostawię, w miejsce x dwa wstawię minus trzy x jeden, w miejsce x trzy wstawiam dziewięć x jeden, to się równa minus r. R, zobacz, jest równe minus dwadzieścia siedem. Tak? O. Minus dwadzieścia siedem. Pomnóżmy wyrażenia po lewej stronie równania. Minus trzy razy dziewięć to jest minus dwadzieścia siedem. X jeden razy x jeden razy x jeden to jest x jeden do potęgi trzeciej. To się równa plus dwadzieścia siedem. Dzielę obustronnie równanie przez minus dwadzieścia siedem i otrzymuję x do potęgi trzeciej to się równa minus jeden. Następnie pierwiastkuję obustronnie równanie pierwiastkiem trzeciego stopnia i wtedy tutaj x jeden to się równa minus jeden. Pierwiastek trzeciego stopnia z minus jedynki to jest liczba minus jeden. Mamy wyznaczony pierw-, pierwszy pierwiastek wielomianu. I teraz tą liczbę wstawiasz tutaj i tutaj. I w ten sposób wyznaczysz x dwa oraz x trzy.
Oto pierwiastki wielomianu. Liczby minus dziewięć, minus jeden oraz trzy.